Dobrze, cześć Wam moi mili, witam Was w kolejnym warsztatowym vlogu. Także dzisiaj taka robótka w warsztacie, muszę to zrobić, bo jak tego teraz nie zrobię, to kolejnych filmów chyba nie będzie, po prostu się tutaj nie ruszę. Także bus wjechał, ledwo wjechał już, dosłownie ledwo wjechał do warsztatu. Przywiozłem trochę płyt, przywiozłem troszeczkę innych rzeczy, będę Wam pokazywał. Dzisiaj taka szybka metamorfoza, szybka, szybka nie będzie, ale dla Was, dla Waszego oka będzie to nic dużego. Mi, mam nadzieję, bardzo usprawni tutaj e, przemieszczanie się w tym warsztacie. Za chwilę Wam opowiem, co chcę zrobić. Będzie metamorfoza dość poważna tego warsztatu, ale muszę to podzielić na jakieś etapy. E, muszę zrobić dzisiaj szybkie przemeblowanie, dodać troszeczkę regałów, bo się po prostu tu nie mieszczę e, i bardzo źle mi się tutaj pracuje, a ja chcę tutaj dodać różne maszyny też do obróbki metalu, to niestety ten układ nie jest zbyt dobry, muszę to, tak jak mówię, pozmieniać. Wszystko Wam za chwilę odpowiem, odwrócę kamerę, pokażę Wam, co przywiozłem, co w pierwszej kolejności zrobimy, także zabieram się do, warszta- do warsztatu, zabieram się do roboty oczywiście, wyrzucam te płyty raz, dwa, z busa, wyjeżdżam busem i działamy. Dobrze, dwie osiemnastki, dwie płyty osiemnastki, jedna dwunastka, ściągnięte. Będziemy pokrywać tamtą ścianę, troszeczkę tak inaczej. Yy, za chwilę Wam tam pokażę dlaczego i co i o co chodzi. Tam mamy regały. Yy, to też Wam pokażę, yy, co tutaj dokładnie chcę zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie to takie do końca nudne. Już nie chodzi o, samo, o same tutaj, co ja będę robił, bo tam będę po prostu Wam przeskakiwał etapami, żebyście nie umarli z nudów, ale przy okazji porozglądacie się troszeczkę po warsztacie. Pokażę Wam jeszcze coś fajnego, co mi się udało wyrwać ostatnio i przywieźć tutaj, chociaż nie było wcale lekkie. Do tego też podejdziemy na sekundkę przy okazji, także spokojnie. Ja, znaczy, wiesz, spokojnie, ja muszę zasuwać, mamy siedemnastą trzydzieści, będę co jakiś czas wspominał, jak nie będę, jak nie zapomnę o godzinie. Myślę, że mnie tutaj dzisiaj zastanie bardzo, bardzo późna robota, ale trzeba to zrobić. Dobra, co w ogóle tutaj mam zamiar zrobić? Zobaczcie, chcę się zająć tą ścianą, ten regał yy, stąd musi wyfrunąć. On będzie najprawdopodobniej zlikwidowany, rozkręcony po prostu. Yy, poprzebieram, co mi jest tam naprawdę potrzebne, a co może iść do pieca, to pójdzie do pieca. I ta ściana będzie w całości pokryta pokryta O S B i to będzie, myślę, że ostatnie O S B w tym warsztacie. Tak jak mówiłem wcześniej, będzie troszeczkę też tutaj innych maszyn, także cały warsztat w O S B nie musi być, ale tutaj jak najbardziej ten kącik może, może tak, tak wyglądać. Ten regał też zostanie zlikwidowany, narzędzia pozbierane zostaną później przełożone w inne miejsce. A na tej ścianie, znaczy to tak się fajnie tłumaczy, ale na tej ścianie tutaj to wszystko muszę uprzątnąć na razie, w ogóle tutaj tego nie będzie. Będą trzy regały, właśnie te regały, które mamy tutaj. I za chwilę je tam rozpakuję, może nie za chwilę, tylko najpierw zrobię oczywiście miejsce i będę je skręcał wam tam, e, mniej więcej pokażę, co to za regały. To żadne cudo. E, kupiłem je na Allegro. Są dość duże, wysokie, dwa dwadzieścia na metr, na metr dwadzieścia i czterdzieści chyba głębokości mają. Nie powiem Wam, ile zapłaciłem, zobaczcie sobie sami na Allegro, bo moja, moja żona niby nie ogląda tych filmów, ale jak wejdzie niechcący i usłyszy, to kolejnego filmu możecie nie zobaczyć. Dobra, żarty żartami. Zabieram się za to, za to, za to. Później płytowanie. Te płyty będę musiał przyciąć. Tutaj do jednej będę doklejał. Akurat tak mniej więcej wyjdzie, bo tam potrzebuję metr, a tu potrzebuję metr czterdzieści pięć, czyli to, co odetnę, przykleję do następnej, czy tam jakoś przemocuję i będzie po robocie. Może tam będę musiał centymetr dociąć, ale jest zagłębiarka, są szyny, także moment to pyknę, nie ma problemu. Dobra, zbieram to wszystko gdzieś w drugi kąt warsztatu i zaczynam od tego płytowania maszyny. Wysunę trochę do przodu, tak żeby mógł się tam ruszać. Nic, dobra, działam. Etap demolki zakończony. Nie jest dobrze, tyle Wam powiem. dziewiętnasta pięć. Znaczy mogłoby się niesłusznie wydawać, że idzie bardzo dobrze. Fakt jest faktem, że tutaj mamy ścianę przygotowaną do płytowania. To jest zadanie na dzisiaj, jedno z dwóch. Drugie zadanie to będzie ta ściana do posprzątania i tutaj będą składane regały. Nie wiem, czy się wyrobię. Regał poległ, zaraz go wyniesiemy do busa. To, co mnie przeraża, to to, co jest za moimi plecami. Tak wygląda mój warsztat. Wszystko wszędzie jest, gdzie tylko może. I do tego jeszcze trzy czwarte busa jest załadowane.
Ale trudno, dobra, zrobić to raz, ale to jest masa roboty, naprawdę. Słuchajcie, ale dobra, bierzemy się za chwilę za te płyty. Tak jak Wam obiecałem, żeby nie było tak bardzo nudno, dokopiemy się do tego sprzętu za niedługo. Słuchajcie, przytargałem coś takiego. Cholernie ciężkie paskudztwo, ale jak to mówią, ciężkie to, to dobre w tym przypadku. E, powiem Wam, podłączyłem to pierwsze wrażenia, no czuć taki po prostu już profesjonalny sprzęt przemysłowy, że tak powiem. E, napiszcie w komentarzach, co to jest, co to jest, jak to się nazywa. Wiertarka słupowa, wiertarka stołowa, a może to w ogóle nie jest wiertarka, może to dopiero wiertarką będzie. Także jeżeli ktoś kojarzy ten sprzęt, oczywiście tutaj nic nie ukrywam i jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to pewnie już wie, że to w tym momencie i w tej wersji wiertarką nie jest, nie służy do wiercenia, ale oczywiście Bogdan to przerobi albo doda jej funkcję wiertarki, bardzo fajnej funkcji, bardzo fajnej wiertarki. Dobrze, wracamy do pracy, ja tu nie będę się za bardzo rozgadywał, słuchajcie, zaczynam to płytować, zobaczcie, jak ja to chcę zrobić. Tutaj są po prostu drzwi zaślepione. Tutaj mamy takie naprawdę porządne pięć na dziesięć kantówy i dlatego tu mamy taki uskok. Tutaj dobrze, że mam miejsce. Tutaj się wkręca takimi wspornikami do ściany z drugiej strony i porządnie, porządnie to przymocuję. Z drugiej strony również. Wykorzystam na te łaty tutaj te odpady, także DeWalta mam jeszcze na szczęście czynnego, że tak powiem, dostępnego. To będzie trochę cięcia. Z tych wszystkich takich odpadów porobię sobie po prostu te łaty, żebym się mógł następnymi płytami przyczepić. Dobra, widzimy się, jak już coś się będzie działo z płytami.
Dobra, tutaj tam Wam szybciutko pokażę. Pod spodem mam kolejne ścinki tych płyt, abym mógł sobie tu rozciąć tą płytę. Potrzebuję taki wąski pasek jeszcze tutaj do, do roga. No i zobaczcie, tutaj takie piąteczki sobie włożyłem. Również kawałki i to sobie połączę na dole. Tutaj gdzieś mam przygotowaną jeszcze sklejeczkę, dziesiątkę, tak żebym sobie tutaj to na równo ładnie zlicował. U góry będzie również taka piątka, także to będziemy mieli to gotowe. Tutaj zobaczcie, również mamy te łaty tutaj przykręcone. Bardzo ładnie. Muszę iść tyłem. Coś chcę Wam pokazać, coś czymś się chcę po, pochwalić. Jest godzina przed dwudziestą pierwszą. E, zapukało ktoś do drzwi. Mówię, mam nadzieję, że nie policja. A tu wręcz przeciwnie. Taka niespodzianka. Przyjechała do mnie kolacja, moja kochana żonka mi przywiozła kolacyjkę, także ja się zabieram za jedzonko i cofam to, co wcześniej mówiłem. <laughs> Nie, no, żartuję. E, dziękuję Ci, kochanie, bardzo. Niestety nie życzę sobie być na filmie. Jeszcze ona e, mi obiecała jeden film, bo mieliśmy taką umowę, także słowa musi i tak dotrzymać. E, także tyle. Tutaj sobie to już rozciąłem, za chwilę przykręcę te piąteczki i ściana będzie z jednej strony gotowa. Dobra, ja idę jeść i widzimy się za chwilę. Dobra, koniec przerwy. Wracam do pracy. Bardzo miła wizyta. E, słuchajcie, tutaj już to przykręciłem. Oczywiście, że wyszła szczelina, tutaj jest ściana w banan, ale to jest warsztat, nie mieszkanie, no ale że miałem piankę, no to ją tam wcisłem, później sobie to odetnę i nie będzie mnie już to tak raziło w oczy. Druga strona jest gotowa. E, co tutaj, co tutaj, co tutaj się dzieje? Zobaczcie. No tutaj te, te kantóweczki dałem po prostu na klej w piance, zresztą na ten sam, co tam jest. To już złapało. To nie jest element mocujący, tutaj nie chodzi, płyta się i tak opiera o podłodze, tylko chodzi o dystans. E, czy mi się nie chce wiercić w ścianie? To też. Ale wiecie co, w tym bałaganie, zanim ja znajdę kołki do ściany, jakieś wiertła, cuda, to to już dawno jest przyklejone, a tak jak mówiłem, tutaj chodzi to tylko o estetykę, o estetykę. Teraz muszę sobie tutaj jeszcze wymierzyć tą, tą wypustkę na licznik. No i co? I tutaj miało być to za jednym cięciem, ale niestety jest tu centymetr za dużo, czyli odetnę jeszcze dosłownie te półtorej centymetra. Yy, tutaj, tutaj wytnę na ten licznik i będę przykręcał tą płytę i to będę miał zrobione. To będę miał zrobione. Słuchajcie, pytaliście kiedyś o tą szafkę, co tutaj to wisi. To jest szafka Ketera. Kupiłem ją kiedyś na Graciaku. Nie była jakaś tam bardzo tania, ale jest prawie nowa, można powiedzieć. Yy, nigdzie nie jest połamana. Słuchajcie, ja ją przywiozłem. Nie jest też zagospodarowana jeszcze. Yy, także tak ona wygląda w środku. I nie wiem, czy, czy ja ją będę sprzedawał, czy ją zostawię. Tak sobie myślę, że może, może by na jakieś takie akcesoria, jak już faktycznie będę miał kiedyś tokarkę, bo nawet nie chce mi się wracać do tego tematu na razie. Sprawa się ciągnie i ciągnie i ciągnie i ciągnie. Ach, szkoda gadać. Nieważne. Tak czy siak, jeżeli ktoś takie coś... O, tu jeszcze widzę, są na klucze. To fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda. A to co, to jest kubek Kubricka czy? A nie, ale podobny. Fajnie to wygląda, porządnie zrobione, grube plastiki, także jak ktoś gdzieś kiedyś coś takiego będzie chciał kupić, to brać śmiało. No i co? I tyle. No wracamy. A propos jeszcze obiecanych różnych takich wstawek. Zobaczcie, co mi się trafiło. To są prawdziwe skarby, słuchajcie. Tak jest. To są frezy. Zobaczcie, tutaj jest, część jest z Leitza, a część jest oryginalne z Kitty. Będziemy robić film o, o firmie Kitty. To Wam pokażę frezarkę. Pokażę Wam, na jaką głowicę się to e, zakłada. No tutaj to już można robić naprawdę e, fajne tematy. To też są generalnie części, e, z, e, znaczy się akcesoria do Kitty. Tutaj mamy na przykład gotowy zestaw frezów, głowic i frezów. O, do wykonywania drzwi na przykład z takimi ramiakami. Tutaj mamy, zobaczcie, tutaj mamy komplet do takich połą-, do takich frezów, do takich połączeń. I zobaczcie, tu są po kolei już stałe te wszystkie, e, te wszystkie frezy. Jeden po kolei, drugi po kolei, trzeci. Tutaj widzicie, mamy ten do, co do środka tą płycinę, czy jak to się tam nazywa fachowo. Nie chcę tu gadać bzdur. Możecie mnie oczywiście poprawić, zawsze to jeden komentarz więcej. Dobra, wracamy do pracy, nie ma co beblać, bo roboty jeszcze, a roboty. Jeszcze tylko tak pokażę Wam, bo już ten klej związał. Tu już mam płytę wyciętą na ten licznik również. Jakby ktoś się zastanawiał, czy takie klejenie ma w ogóle sens.
Powiem Wam, że bez porządnej brechy to mogę tu zapomnieć. To już atom tego nie ruszy. Ja tak kleiłem w łazience takie te pustaki gipsowe, żeby taką wnękę zrobić. Tam zresztą z filmy z remontu łazienki też są na kanale. I no to działa, działa, ale ja bym tego tak za często nie stosował, bo później jak będziemy chcieli wrócić do stanu pierwotnego, to podejrzewam, że tu będzie, e, trzeba będzie troszeczkę tynkować, że tak powiem, albo bardzo dużo gładzić. Ale dobra, ale u mnie to zadziałało, także e, kręcimy ostatnią płytę. Chwila prawdy. O, o kurde. Fajnie by było go nie zrzucić. Pewnie się zastanawiacie, po co mi te paski. Płyta dwanaście milimetrów. To już jest totalna estetyka. Kiedyś ktoś mi napisał, jeden z Was: Bogdan, wyrównaj te płyty, bo gryzie w oczy. Ja mam tak samo, powiem Wam szczerze, napisałem mu: wyrównam, wyrównam, bo mnie to też denerwuje. E, robimy taką, taką nakładeczkę. Od góry będzie po prostu przykręcona do tych płyt. E, równo z sufitem, także to nam się pięknie wyrówna i pięknie zamaskuje. Typowa estetyka, ale niektórzy, co mają tak samo jak ja, wiedzą, że to bardzo denerwuje. E, zrobimy to i będzie, e, będzie cacy. Dobra, biorę się za kręcenie tego.
Normalnie wszystko mi dzisiaj ginie. Ołówki, metrówki obie mi zginęły, nie mam ani taśmowej, ani zwykłej, zwijanej, ani zwykłej. Rękawiczki już drugie. Normalnie szlak mnie trafia. Nie wiem, albo mam tu jakiegoś ducha, albo co. Kładę rękawiczki na wierzchu, idę gdzieś, no wiem, że je tam położyłem. Nie ma. Masakra, po prostu masakra. Dobra, domierzam tą ostatnią, słuchajcie, i, i to będzie gotowe. Tak dobrze? Tak dobrze.
I tu sobie zrobimy cyk, dobra.
Zerowa piętnaście. Dobra, moi mili. Tak to wygląda, słuchajcie, po otwarciu. Takie elementy mamy tutaj. Blaszka cienka, wiadomo o co chodzi. E, tutaj mamy półki z takiej plecówki, z takiej H D F-ki. E, tak to wygląda. A tak wygląda złożony. Jeden mam zrobiony. To ma wysokość dwa dwadzieścia. E, słuchajcie, na początku przydałoby się dwie osoby, ale weźcie kogoś do pomocy takiego, e, kogo nie lubicie, bo na bank się pokłócicie. No, nerwy tutaj naprawdę... Oh. No trzeba mieć nerwy na wodzy, żeby te regały składać. Ale dobra, na początku jest dramat, to tańczy, rozpina się, wysuwa. Słuchajcie, to trzeba tak przycelować, żeby te spinki weszły z dwóch stron, żeby tutaj ten języczek nie wystawał. Trzeba się do tego przyłożyć. W całości, no wiadomo, je trzeba oczywiście przy, przykręcić do ściany i pewnie będę je również razem ze sobą skręcał. Także myślę, że tutaj nie będzie tragedii. Producent tam pisze, że niby sto siedemdziesiąt pięć kilo na półkę. No nie wiem, <laughs> szczerze mówiąc, ja bym chyba nie ryzykował. Ja już kiedyś takie składałem tam do komórki, do, do naszego składziku tam, ale to były takie, no metr osiemdziesiąt, to troszkę mniejsze i wtedy mi to tak nie tańczyło. Też tam się troszeczkę nawkurzałem, ale, no ale te to już naprawdę, kurde, tańczą. Na początku jest dramat, ale dobra, dwa mi jeszcze zostały, także wiecie o co chodzi. Tutaj mam jeden, tu będzie drugi i tu będzie trzeci, także praktycznie ca-, prawie cała ściana będzie w regałach. No i tam mam nadzieję, że kurwa, mam nadzieję, że to wszystko się tam zmieści. Dobra, działam dalej. I byłoby skończone. Trzy regały są na swoim miejscu ustawione. Mogłoby się wydawać, że to nic takiego, ale wierzcie mi, że na krzywych ścianach i na krzywej podłodze ustawić równo trzy regały to nie jest wcale takie hop. Słuchajcie, zastosowałem takie kawałki sklejki sześć milimetrów.
Tutaj wkręciłem to wkrętami, także ta sklejeczka akurat tu pasuje, robi taki dystans, bo tam profil troszkę wystaje i musimy tu coś takiego grubszego dać. Dzięki temu tu mi się fajnie wszystko licuje. Tam oczywiście na dole jest podłożone. I jest cacy. Jeszcze jutro, jutro, jutro to jest dziś. E, tam sobie w rogu zrobię mocowanie do ściany. Z tej strony się chwyciłem też delikatnie do tej ściany. I słuchajcie, przypatrzcie się dobrze, bo za chwilę tutaj tych regałów już nie będziecie widzieć. Znaczy one będą, ale będą zawalone tymi wszystkimi szpejami. Ja zaczynam to układać, bo już naprawdę jest bardzo, bardzo późno. Druga czterdzieści sześć, pięknie. Dobra, moi mili, nadszedł upragniony koniec. Także taka nocna metamorfoza części warsztatu, a tak naprawdę regał na moje przydasi, na moje skarby. Zaraz zobaczycie, jak się on prezentuje, jak go zagospodarowałem i przy okazji zobaczycie jeszcze inną moją zajawkę. Zbieram coś od pewnego czasu, mam kilka sztuk i zaraz to też zobaczycie. Wyszło to mniej więcej tak. Tutaj mamy regał, a tutaj jest to, o czym mówiłem, czyli stare tablice B H P. Słuchajcie, zbieram takie tablice sobie tam w miarę możliwości, bo to na dzień dzisiejszy wcale nie jest tanie. Mam kilka fajnych. One pewnie docelowo tutaj nie będą wisieć, ale, ale powiesiłem je tutaj, niech już cieszą moje i wasze oczy. Słuchajcie, tutaj jest regał na skarby. Jedna część jest zagospodarowana na, na materiał, a reszta na te wszystkie moje gadżety, skarby. Wprawne oko. Większość z tych rzeczy mogła już wypatrzeć gdzieś tam po, na innych filmach. Ja tam nic nie zasłaniam, nic nie ukrywam. E, tutaj jeszcze, słuchajcie, będzie jedna płyta. E, zrobię sobie tam z tyłu właśnie takie, takie, e, takie coś na, na te blaty, żeby tego nie było widać. Tutaj taki kąt powstanie. E, będzie to w porządku wyglądało. Generalnie w następnych etapach, ale nie wiem kiedy, bo na razie chwilowo mam dość, e, to będzie wszystko zmieniane. Także tak po kolei, po kolei powiem <laughs> wam, powiem wam, że ta zabudowa też zniknie, ale spokojnie, ona jest tak zrobiona, że, że po prostu te, te dwa słupki będą w poziomie i będzie to zrobione jako, jako po prostu taka zabudowa niska z jakimiś tam albo szufladami, albo po prostu jakimiś, e, jakimś miejscem na jakieś skrzynki, na jakieś pojemniki. Nie bardzo mi się chce te szuflady robić, szczerze mówiąc, i coś kombinuję z jakimiś skrzynkami, z jakimiś pojemnikami, coś w tym stylu. E, także to sobie wszystko wykorzystam, to nie ma problemu, ten, tą górę również, pewnie tam za mną będzie ona. E, tutaj jeszcze ostatnio kupiłem trzy instrukcje.
piętnaście złotych za wszystkie, także cena hit. Instrukcja B H P o spawaniu, o obsłudze wiertarki. No a właśnie, a propos wiertarki, widzicie, tak to wygląda. O nie będzie za niedługo troszeczkę na jakimś vlogu. Aha, i tutaj, żeby Was jeszcze zachęcić, słuchajcie, kupiłem, kupiłem maszynę kolejnego klasyka na film, ale to jest taki dość ryzykowny zakup to był, bo to, była, to było kupowane w ciemno. Zapłaciłem niemało pieniążków za maszynę, której nie widziałem. Yy, nie jest to igła, są z nią jakieś problemy, o których wiem, była naprawiana. Yy, nie wiem, jeszcze jej nie otwierałem, chcę, żeby to było <laughs> na gorąco przed kamerą, także jeżeli będzie działać, znaczy tak czy siak zobaczycie bardzo ciekawą maszynę, klasyka z Francji, w takiej wersji dość rzadko spotykanej. Także tym się też zajmiemy w jednym z najbliższych filmów. Dobra, tak to wyszło, moi drodzy, słuchajcie, no widzieliście, o której zacząłem, jest prawie szósta rano, ja zmykam do domu, bo już ledwo mówię, szczerze mówiąc. Yy, trochę się tutaj naszarpałem, nadźwigałem. Ja wiem, że tutaj nie wiem, jak to wygląda wokół kamery, może nie widać, nie ma takiego efektu, yy, ale pracy było naprawdę mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Także słuchajcie, tyle. Ale jak widzicie, trochę podłogi się pokazało, także, także miejsca się troszkę zrobiło. Tu jeszcze dużo rzeczy musi stąd wyfrunąć, dużo rzeczy trzeba zmienić. E, troszeczkę to muszę przeorganizować wszystko. Dobra, panowie i panie, e, będę kończył, lecę, bo już mi się naprawdę język plącze. Wiecie, co macie pisać, od dechy do dechy. Dzisiaj nie mam na to siły. Spadam, dzięki bardzo, jeżeli żeście oglądali, e, to dziękuję Wam bardzo. Nowych subskrybentów, nowych subskrybentów, nowych widzów, zachęcam do subskrypcji i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć, do następnych filmów. Na razie.